Cześć! Pogoda powoli zaczyna nas rozpieszczać, przynajmniej w moich białostockich stronach. Czerwiec już na horyzoncie i wakacje coraz bliżej. Co za tym idzie, chciałabym dzisiaj przedstawić Wam propozycję 3 prezentów dla młodych, początkujących audiofilów, ale nie tylko. Tak, Dzień Dziecka coraz bliżej. A Wy może szukacie jeszcze pomysłu na odpowiedni prezent z tej okazji? Jeśli tak, to zapraszam na ten materiał. To co? 3, 2, 1, intro i zaczynamy.
Like these frozen melodies.
Moją pierwszą propozycją będzie klasyk. Klasyk wśród słuchawek. Oto Koss Porta Pro. Bo jak nazwać w inny sposób model, który po raz pierwszy zaprezentowany został w 1984 roku? Ich bardzo prawdziwe, zrównoważone brzmienie oraz komfort, jaki dawały słuchaczom, sprawiły, że ustanowiły swego rodzaju standard. Przez lata ewoluowały, stawały się bardziej nowoczesne, pojawiały się ich kolejne wersje, a ich jakość podnosiła się. Dzięki temu są dzisiaj muzyczną ikoną wśród przenośnych słuchawek przewodowych. To jeden z najbardziej poszukiwanych i najczęściej kupowanych słuchawek przenośnych na polskim rynku i korzysta z nich wiele osób świata muzyki. Te słuchawki mają bardzo prosty design, bez zbędnych ozdób. To lekka i prosta składana konstrukcja. Są czarne ze srebrnymi wstawkami oraz posiadają subtelne logo na nausznikach. Porta Pro to jeden z najlepszych słuchawek, z jakimi miałam styczność w tym segmencie cenowym. Cechują się wyjątkowo głębokim zejściem basu oraz bardzo szerokim pasmem przenoszenia dźwięku. Każda osoba zaczynająca przygodę z dźwiękiem powinna rozważyć ich zakup. Usłyszycie w nich naprawdę wiele. Eksponują dużo niuansów dźwięku podczas oglądania ulubionych filmów czy słuchania ulubionych płyt. Konstrukcja wykonana jest z cienkiej powłoki, dzięki czemu elementy są sztywne, a przy tym dostatecznie elastyczne, by minimalizować mechaniczne zakłócenia wynikające z naprężeń. Za popularnością tego modelu stoi też łatwość w ich odpowiednim zasileniu. Co za tym idzie, aby wiernie odtworzyć materiał muzyczny, nie potrzeba żadnych dodatkowych wzmacniaczy. Wystarczy dowolne urządzenie ze złączem słuchawkowym jack 3,5 mm i jest duża szansa, że efekt od razu będzie bardzo dobry. Całości dopełniają miękkie gąbki nauszne gwarantujące wielogodzinne komfortowe użytkowanie, niezależnie od tego, czy korzysta się ze słuchawek podczas podróży, w pracy czy w domu. Można je też bez najmniejszego problemu wymienić, więc gdy gąbki się zużyją, możecie w każdej chwili dokupić komplet zapasowych i cieszyć się nimi przez kolejne lata. Do tego, jeśli często podróżujecie lub korzystacie w różnych miejscach ze słuchawek, pomyślcie o dokupieniu dedykowanego etui. Jest małe i sztywne, więc w transporcie macie gwarancję, że nic się nie wydarzy. Nie wiem, czy wiecie, ale dodatkowym atutem podarowania tych słuchawek dziecku w prezencie jest program dożywotniej gwarancji, którym ten model może zostać objęty. Super, prawda?
Po zakupie wystarczy je zarejestrować na odpowiedniej stronie, a informacje o szczegółach tego programu znajdziecie w komplecie dostarczonym ze słuchawkami. Podsumowując, to model, który za niewiele daje dźwiękowo naprawdę wiele i nie sposób go pominąć podczas prezentowych poszukiwań. Druga propozycja jest nieco rozbudowana. Może akurat Wasze dziecko jest teraz na etapie fascynacji nagrywaniem filmów, czy planuje rozpoczęcie streamowania podczas grania w gry komputerowe? Jeśli tak, to ta propozycja powinna Was zainteresować. Creator Pack to najlepszy zestaw startowy zarówno dla graczy, streamerów, youtuberów, jak i twórców podcastów oraz wszystkich osób pracujących z dźwiękiem. Zawarte w zestawie słuchawki to przewodowe wokółuszne Audio-Technica ATH M20X, prosto ze studyjnej serii M, co widać już na pierwszy rzut oka. Po założeniu na głowę zakrywają całe ucho. Nie cisną ani nie męczą i co istotne, dotyczy to również dłuższych sesji z dźwiękiem. Miałam okazję trochę z nimi popracować i powiem Wam, że są rewelacyjne. Sam dźwięk ewidentnie stawia na akcentowanie niskich częstotliwości basu, lecz jest to też na tyle dobrze wyważone, aby nie przejmował on głównej roli w muzyce. Cały czas doskonale słychać całą resztę pasma, więc nie martwcie się o detaliczność, przestrzenność czy separację brzmienia. Tu nie zabraknie niczego. W końcu nie bez powodu należy do grupy słuchawek studyjnych. Drugim najważniejszym elementem zestawu jest mikrofon pojemnościowy ATR 2500X, podpinany przez złącze USB do komputera. Jest kompatybilny z wszelkimi platformami streamingowymi, konferencyjnymi czy grami, więc odpowiednie zastosowanie z pewnością znajdziecie. Przyda się tym bardziej, gdyż świat mocno zwrócił się w kierunku pracy i organizacji spotkań w formie zdalnej. Posiadając ten mikrofon na wyposażeniu, odbiorcy będą słyszeć Was wyraźnie. Głos będzie naturalny, pozbawiony wybuchowych głosek i co ważne, skutecznie odizolowany od hałasów. Spodobała mi się jeszcze jedna rzecz. Słuchawki można podpiąć do mikrofonu i normalnie z nich korzystać. Zyskujecie też wtedy łatwiejszą regulację głośności przyciskami. Na biurku panuje dużo większy porządek niż gdyby kolejny przewód miał się ciągnąć do komputera. Całość świetnie wymyślona, jako zestaw. Otrzymujemy w nim także regulowane ramię oraz statyw biurkowy na mikrofon. Dzięki temu można stworzyć bardzo fajne, profesjonalne mini studio nagraniowe. Myślę, że młody youtuber będzie bardzo zadowolony. No dobrze, przyszła pora na ostatnią propozycję. Załóżmy, że wasze dziecko ma już słuchawki, które bardzo lubi, ale jednak coś wspomina o może nowszym modelu, żeby brzmienie było lepsze, bo to już nie jest wystarczająco super. Co wtedy? Idziecie i kupujecie nowe słuchawki?
Może niektórzy z Was by tak uczynili, ale nie wszyscy wiedzą, że można lepiej wykorzystać te dotychczasowe słuchawki, dokupując jedno niewinne, małe urządzenie, a mianowicie Dragonfly Black. To zaawansowany, małych rozmiarów wzmacniacz słuchawkowy, który z marszu poprawi jakość dźwięku w większości przewodowych słuchawek. Przy tym nie zajmuje cennego miejsca, ma wymiary pendrive'a. To taka wyższej klasy zewnętrzna karta dźwiękowa ze wzmacniaczem słuchawkowym w jednym, podpinana do komputera przez gniazdo USB. Mobilna konstrukcja pozwala w prosty sposób cieszyć się muzyką doskonałej jakości wszędzie, gdzie jest to potrzebne. Jest typu plug and play, więc po podłączeniu nie wymaga instalacji dodatkowych sterowników i urządzenie jest od razu gotowe do pracy. Można korzystać też z niego we współpracy z telefonem, tabletem. Należy zastosować jedynie odpowiednią przejściówkę, a producent przygotował do tego celu odpowiednie modele z serii Dragon Tail w wersji USB-C oraz micro USB. Chcąc połączyć go z iPhone'em, wystarczy, że wykorzystasz przejściówki Lightning to USB oferowanej przez Apple. Myślę, że to fajna opcja jako prezent, a z takiego urządzenia skorzysta każdy z domowników, który ma słuchawki. Nieoczywisty pomysł na upominek, który jest na to duża szansa, w bardzo oczywisty sposób polubią wszyscy. Zapraszam Was do najbliższego salonu Top Hi-Fi and Video Design, abyście mogli na własne uszy sprawdzić, jak wymienione przeze mnie propozycje grają, jak są wykonane i jak można sprawić, że Wasza interakcja z dźwiękiem lub Waszych dzieci stanie się przyjemniejsza. W razie pytań eksperci dobrego brzmienia dostępni są telefonicznie oraz mailowo, a także dużo cennej wiedzy i informacji na temat sprzętu audio znajdziecie na stronie internetowej www.tophifi.pl i dostępnej tam strefie wiedzy. Mam nadzieję, że film się Wam spodobał. Zachęcam do obejrzenia innych materiałów z cyklu Kobiecym Okiem oraz śledzenia naszego kanału. Tymczasem do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!